W ciągu ostatnich dni Bitcoin fluktuuje. Najpierw spada poniżej 99 tysięcy dolarów, a następnie rośnie powyżej 105, a to wszystko związane z konfliktem na Bliskim Wschodzie pomiędzy Izraelem, Iranem, a nawet Stanami Zjednoczonymi. Na tym materiale pokażę Wam konkretne momenty wpisów Trumpa, przeanalizuję z Wami, jak wpływały one na cenę Bitcoina, które z nich powodowały natychmiastowe wzrosty, a co powodowało natychmiastowe spadki na rynkach i jak można na tym zyskiwać. I oczywiście to nie są porady inwestycyjne, a to jest kanał Julian Crypto. Zacznijmy więc od 22 czerwca, czyli od momentu, kiedy irański parlament zatwierdził możliwość zamknięcia cieśniny Ormuz. Była to konkretnie godzina 14:12 czasu polskiego. Wtedy jeszcze rynki nie spodziewały się tego, co może nastąpić już za chwilę, ponieważ o godzinie 14:57 Bloomberg wskazał na to, że dwa ogromne tankowce nagle zrobiły duży zwrot przy wejściu do cieśniny Ormuz, co mogło być oznaką napięcia militarnego i potencjalnej eskalacji konfliktu. I w związku z tą informacją o godzinie 15:03 cena bitcoina zaczęła spadać. I te spadki były niemalże natychmiastowe. W ciągu 2 godzin cena bitcoina spadła o ponad 3%. I wtedy nastąpiło potwierdzenie izraelskiego bombardowania więzienia Evin w Teheranie. Cena BTC straciła jeszcze niecały procent w godzinę, po czym zaczęła odbijać. Następnie jednak cena bitcoina dalej spadała, aż do godziny 22 w niedzielę, czyli 22 czerwca. Wtedy pojawiła się bardzo, bardzo duża presja zakupowa, którą widzieliśmy na metryce BSP5 na MaxData.app. Ta metryka spadła do poziomu poniżej minus 0,17. Przeważnie, jeżeli wejdziemy na przykład na interwał jednogodzinowy, to zauważymy, że tak niskie momenty dla tej metryki w przeszłości oznaczały lokalne dołki dla bitcoina. Tym razem również tak się wydarzyło. I następnie pojawiła się seria wpisów ze strony Donalda Trumpa na platformie The Truth Social. Pierwszy z nich informował o uderzeniach w irańskie obiekty nuklearne. I moment opublikowania tego wpisu, co ciekawe, nie spowodował dalszych załamań rynkowych, ale dalsze wzrosty bitcoina. Następnie Trump zatweetował o tym, że irański tak zwany reżim powinien być zmieniony. Nawiązał tu do swojego ruchu MAGA, mówiąc Make Iran Great Again. Ale tym razem rynki zareagowały na tę konkretną informację spadkami o około 0,6% w 50 minut. Jak widać jednak rynki nie były już dalej w stanie spadać, zaczynały rosnąć 3% w 9 godzin. Kolejnym wpisem Trumpa była informacja o uszkodzeniach obiektów nuklearnych w Iranie, o tym, że zostały całkowicie zniszczone i na wykresie to był dokładnie ten moment. Chwila zawahania, ale rynki parły dalej. Następnie ciekawy wpis Donalda Trumpa o tym, że należy utrzymywać niskie poziomy cen ropy. I co ciekawe, taki wpis był w stanie wywołać kolejną falę wzrostową, ponad 1,3% w 30 minut. Następnie Trump pochwalił się tym, że atak rakietowy Iranu został udaremniony, że jest brak amerykańskich ofiar.
I ta informacja pojawiła się dokładnie w tym punkcie, który widzicie teraz na wykresie. To również spowodowało pozytywne emocje na rynku. 1% w 50 minut. Kolejnym takim pozytywnym wpisem ze strony Trumpa była informacja o rozejmie, brzmiąca: gratulacje dla wszystkich. Zostało całkowicie uzgodnione między Izraelem a Iranem, że nastąpi całkowite zawieszenie broni. I zwróćcie uwagę, jak na ten wpis zareagował rynek. Natychmiastowe wzrosty. To jest właśnie to, dlaczego warto tego typu wpisy śledzić w czasie rzeczywistym na bieżąco. Zobaczcie, 2 ponad procent w ciągu pół godziny. Tylko tyle zrobił Bitcoin. Nie mówimy tutaj o altcoinach. I ta informacja pojawiła się pół godziny po północy. Później Trump dodał jeszcze, że rozejm obowiązuje od teraz. I znowu ten wpis był w stanie spowodować kolejny wzrost cen w Bitcoinie 0,8% w 1 godzinę i 40 minut. No i teraz w jaki sposób jesteśmy w stanie to wykorzystać, spekulując na rynku? Otóż tego typu wzrosty na Bitcoinie, na przykład 1 czy 2% ruchy, to w kontekście altcoinów to są ruchy przeważnie dwu-, trzykrotnie większe. Weźmy na przykład znany wszystkim bardzo dobrze memecoin Pepe. Zwróćcie teraz uwagę, w czasie gdy Bitcoin spadł 4% w 7 godzin, memecoin Pepe stracił 8% w tyle samo. A od dołka Bitcoina, gdy Bitcoin od tamtego czasu wzrósł ponad 6%, memecoin Pepe zyskał ponad 20%. Dlatego właśnie tego typu wpisy moim zdaniem są kluczowe do tego, żeby jakkolwiek spekulować na rynku. Jak widzicie, na MaxData już są dostępne wpisy Donalda Trumpa w czasie rzeczywistym. Oczywiście nie wszystkie, to są filtrowane wpisy informujące tylko o tych najważniejszych jego wypowiedziach. W czasie rzeczywistym, czyli podawane maksymalnie w ciągu minuty od publikacji. A w ciągu najbliższych dni i tygodni coraz więcej takich kluczowych funkcji, które pozwolą na jeszcze większe zyski na rynku. Jeżeli regularnie spekulujecie i handlujecie, to doskonale zdajecie sobie sprawę, że każdy 1% się liczy, a tego typu narzędzia pozwalają na generowanie większych procentów. I uwaga, ta promocja na dostęp dożywotni, czyli dostęp lifetime, ona jeszcze trwa. Możecie z niej jeszcze skorzystać, a ma ona na celu szybsze sfinalizowanie końcowego etapu prac nad nowym silnikiem ProAlertów i integracją większej liczby danych na MaxData. Warto z tego skorzystać, zanim ta cena zostanie podniesiona do czterokrotnie wyższych poziomów. Napiszcie, jakie jest wasze zdanie na temat rynku kryptowalut. Czy uważacie, że Bitcoin będzie rósł? Jeżeli tak, to dlaczego? Czy uważacie, że rynki będą spadać? Również to zargumentujcie. Jak zwykle ja wam życzę udanego dnia. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.